Cześć, ja jestem Wili i witam was w kolejnym odcinku Tajemnic i Ciekawostek z Google Maps. W poprzednim odcinku pokazywałem wam domy, które były bardzo zaśmiecone. W tym jednym domu te śmieci aż się wywalały na ulicę i dostałem od widza filmik, który pokazuje akcję ze sprzątania tego domu. To wygląda tak, jakby koleś po prostu zbierał losowe śmieci z ulicy i je wrzucał sobie za płot. Oczywiście właściciel tego domu twierdzi, że to nie były śmieci.
Dlaczego tak dużo tych śmieci jest na
To nie są śmiecie, to jest życie, to jest demokracja.
Nawet się dowiedziałem, że istnieje słowo na takie zachowania – syllogomania. Nabywanie lub trudności z pozbywaniem się rzeczy nieużytecznych bądź o małej dla innych osób wartości. Bardzo przydatne słowo, koniecznie je sobie zapiszcie. Jak matka wam przyjdzie do pokoju i będzie was opierdalać za to, że macie burdel i trzeba to posprzątać, no to jej powiedzcie, że to nie jest moja wina. Ja po prostu jestem chory, przestań mnie prześladować. Jeszcze pozostając w temacie zasyfionych domów, to pokażę wam taki dom znajdujący się w Jaworznie. Widzimy tutaj elegancko, jest flaga Polski, jest flaga papieska, no i jest syf. Nie jest to jakiś bardzo duży syf, tylko to zdjęcie zostało wykonane już po posprzątaniu. Na YouTubie jest filmik z akcji sprzątania i to jest właściciel.
Odpady, materiały budowlane, w zasadzie ciężko wymienić coś, czego nie można było tam znaleźć.
On bardzo nie lubi, jak ktoś rusza jego śmieci.
Czemu pan zbiera? Bo to mieszkańcom przeszkadza.
Którym mieszkańcom?
Na przykład tu sąsiadom.
Którym sąsiadom?
No jak to którym?
Którym? No gadaj pan, napisz na piśmie.
Patrzcie na tego kolesia, jak on musi uciekać, żeby chociaż cegłę wyciągnąć z tego domu. <laughs> Kurwa, to nie jest bezpieczna sprawa. Co ciekawe, jak oni to posprzątali, to on znowu zrobił syf i znowu musieli przyjść sprzątać.
Do tego jak spuścimy, to nie może pan do tego kontenera wyrzucać?
No nie mogę, jedźcie se z panem Bogiem.
Tam ma pan daleko, a tu
Czy spanie w samochodzie może być wygodne? Z tego artykułu dowiesz się, czy nocowanie w aucie jest legalne oraz jak przygotować wygodne miejsca do spania. Żałosne. Absolutnie żałosne. To jest idealny przykład problemu, który nie istnieje. To jest problem ludzi z krajów pierwszego świata, gdzie im się w dupach poprzewracało. Pokażę wam, jak to wygląda w krajach trzeciego świata, gdzie ludzie nie mają takich problemów z dupy. Tutaj jak ktoś chce się przespać w samochodzie, to on nie potrzebuje poduszki, ani materaca, ani nawet samochodu. Można? Można. Gościu ma 1, 2, 3, 4, 5. 5 samochodów, ale śpi na motorze, żeby nie było za łatwo. Kwestia skilla. Znajdujemy się w centrum Nowego Jorku. To jest miejsce, w którym ewidentnie bardzo lubią wieżowce. Tutaj jest tyle ich nawalonych, że można by było postawić jakiś nowy wieżowiec w wysokości 200 metrów i on nie załapałby się nawet do setki najwyższych. No dobra, bardzo fajnie. Widzimy, że z każdego metra kwadratowego powierzchni tutaj wyciśnięto tyle, ile się dało. Tylko teraz pojawia się pytanie, co by się stało, jakby jeden z tych wieżowców się wyjebał?
Na przykład ten wieżowiec. Ja nie jestem jakimś ekspertem budowlanym, ale jakby ten wieżowiec się przewrócił, no to mógłby uderzyć w ten wieżowiec i on też mógłby się przewrócić i uderzyć w ten wieżowiec i on też by się mógł przewrócić i uderzyć w ten... To by była katastrofa. Na szczęście dla mieszkańców Nowego Jorku te wszystkie budynki wyglądają dosyć bezpiecznie. Nie widać tutaj za bardzo powodu, czemu miałyby się zawalić. No może poza tym jednym wyjątkiem. Tutaj mamy taki budynek ze ściętym dachem i on na pierwszy rzut oka wygląda normalnie, tak wieżowiec jak wieżowiec. Tylko zobaczcie, jak wygląda jego podstawa. Ten budynek ma 280 metrów, a stoi na zaledwie kilku kolumnach. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda od dołu. Wygląda bardzo bezpiecznie, na pewno się nie zawali. To, że ten wieżowiec stoi na kolumnach, to jest jedna sprawa, ale czemu te kolumny znajdują się na środku ściany, a nie w rogu? Tak żeby to było jak najbardziej stabilne. I tutaj wyjaśnienie jest takie, że w tym miejscu, na tym zdjęciu tego nie widać, więc musimy wybrać jakieś inne. Tutaj jest kościół. Ten kościół znajduje się tuż pod rogiem tego wieżowca, więc nie można było tam postawić kolumny i trzeba było ją przenieść na środek ściany. I potem pozostałe kolumny też trzeba było przenieść po to, żeby to wszystko pozostało symetryczne. I teraz, żeby ten budynek pozostał stabilny, pomimo takiego dziwnego ustawienia kolumn, to oni na całej jego wysokości poprowadzili taki metalowy szkielet, który miał za zadanie rozprowadzać równomiernie te wszystkie obciążenia. Jakby tego było mało, to tutaj, tuż poniżej tego ściętego dachu, znajduje się taki pierdolny 400-tonowy betonowy klocek, który może się poruszać w różnych kierunkach. I on służy do tego, że jak wiatr będzie wiał, to jakoś ten klocek będzie go równoważył, żeby się ten budynek nie kiwał. Nie wiem, jak to dokładnie działa, jakaś fizyka, mądre rzeczy. No w każdym razie tak bardzo jak ten budynek wygląda podejrzanie, to przewrócić się on nie powinien. A przynajmniej tak się wszystkim wydawało, kiedy został ukończony. To jest William LeMessurier, główny inżynier odpowiedzialny za powstanie tego budynku. W maju 978, mniej więcej rok po ukończeniu budowy, LeMessurier dowiedział się, że w trakcie budowy została dokonana pewna zmiana, która została zatwierdzona za jego plecami. Mówiłem wam wcześniej, że przez ten cały budynek został poprowadzony taki metalowy szkielet, który miał za zadanie odpowiednio rozprowadzać te wszystkie obciążenia. LeMessurier zakładał, że części tego szkieletu zostaną ze sobą zespawane, tak żeby to było jak najbardziej wytrzymałe. Tylko ponieważ takie spawanie było bardzo kosztowne, to w trakcie budowy ktoś tam zdecydował, że zamiast te elementy spawać, to można je po prostu połączyć śrubami. Wtedy wyjdzie taniej. Taki sposób połączenia był gorszy, ale wciąż jak LeMessurier się o tym dowiedział, to uznał, że nie ma co panikować, powinno to wystarczyć. Obliczenia pokazywały, że nawet jak jakiś mocny wiatr będzie napierdalał w ten budynek, to te śruby powinny to wytrzymać i budynek się nie zawali. Jeden miesiąc później pewna studentka architektury pisała pracę dyplomową właśnie na temat tego budynku. Udało jej się załatwić dokumentację techniczną budynku i kiedy przeglądała tę dokumentację, to zauważyła taką dziwną rzecz. Jak tam była sekcja poświęcona temu, jak budynek się zachowa, kiedy będzie w niego napierdalał mocny wiatr, to tam jest tylko rozpatrzony przypadek, gdzie wiatr będzie uderzał w bok tego budynku.
No ona sobie myśli, a co by się stało, jakby ten wiatr uderzał pod kątem w róg tego budynku? No jakby nie patrzeć, róg tego budynku to jest to, co jest najbardziej podejrzane, więc wypadałoby to sprawdzić. No to ona policzyła sobie ten przypadek i okazało się, że ten budynek może czegoś takiego nie wytrzymać. Tak więc ona skontaktowała się szybko z jakimś pracownikiem firmy należącej do tego Le Mesurier, no i mówi mu, nie, że słuchaj, jak pojawi się jakiś mocny wiatr, który będzie uderzał pod kątem w ten wasz budynek, to on może pierdolnąć. Nie, nic nie pierdolnie, wszystko jest policzone, będzie dobrze. No i tyle. Nigdzie dalej ta sprawa nie ruszyła. W tym samym miesiącu inny student architektury dodzwonił się do samego Le Mesurier.
I think he was an architectural student, and his teacher had given him this building to study. And his teacher said to him, that engineer didn't know what he's doing, and nobody should put the columns in the middle, they should put them in the corners. That's silly. And I told the student, I said, well, your professor's full of it. He doesn't understand the problem we had to solve because there was a church in the corner.
W trakcie tej rozmowy nic bardziej konkretnego już nie wyniknęło, ale to, że ta rozmowa się odbyła, plus to, że Le Mesurier niedawno dowiedział się o zmianach dokonanych za jego plecami, to skłoniło Le Mesurier do tego, żeby na wszelki wypadek jeszcze raz rzucić okiem na te wszystkie plany i zobaczyć, czy faktycznie wszystko jest w porządku.
O kurwa!
Le Mesurier doszedł do tych samych wniosków, co ta studentka, która wcześniej została olana. Mocny wiatr wiejący pod kątem, jeszcze w połączeniu z jakąś burzą, która mogłaby uszkodzić zasilanie i sprawić, że ten betonowy klocek, który zapobiega kiwaniu, przestanie działać, to wszystko może sprawić, że ten budynek się zawali. Jakby tego było mało, to ponieważ to wszystko działo się w czerwcu, to właśnie rozpoczął się w okolicy sezon huraganowy, no i istniała całkiem realna szansa, że ten huragan może uderzyć w Nowy Jork i doprowadzić do zawalenia się tego budynku.
What do you do? Here I am, the only man in the world, only person in the world who knew this. There's nothing wrong with the building. Nobody knows anything's wrong. There's no cracks. There's no building behaves itself perfectly. So what do you do?
Mocno pojebana sytuacja. Le Mesurier uznał, że trzeba działać jak najszybciej. Trzeba zespawać te elementy budynków, w których zastosowano śruby zamiast spawania. Tak więc każdego wieczora, gdy tylko w budynku kończyły się godziny pracy, przychodziła sobie ekipa budowlana, no i spawała przez całą noc aż do rana. Ludzie mieszkający w Nowym Jorku nie mieli pojęcia, dlaczego te prace się tam odbywają. To zostało utrzymane w tajemnicy po to, żeby nie wzbudzać paniki.
The lawyer was there with me, and we told him, you know, our building's going to fall down if we don't fix it. But don't worry, Hugh, we're going to fix it. You see, they thought I was nutty. No, nobody in his right mind calls up and says, my building's going to fall down.
Finalnie wszystko skończyło się dobrze. Widzimy, że budynek stoi sobie aż do dziś. Oni mieli szczęście, bo ten huragan wreszcie nie uderzył w Nowy Jork, tylko zawrócił, więc mogli oni spokojnie dokończyć te wszystkie naprawy. No i tyle. Wszystko skończyło się dobrze. Chociaż odkąd się o tym dowiedziałem, to jakoś tak krzywo patrzę na każdy wysoki budynek w okolicy. Na zakończenie odcinka wrócimy sobie jeszcze do Polski i pokażę wam taką chyba najbardziej losową i z dupy wziętą ciekawostkę, jaką mam. Tutaj znajduje się kamień i na tym kamieniu król Kazimierz Wielki nieraz jadł obiad. Przynajmniej ktoś tu tak napisał, nie wiem, czy to prawda. Skąd oni to niby wiedzą? Tak czy siak to by było wszystko w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!